Witam. Dzisiaj film o myszy. Takie jo. Na początku. Skins Monkey. Takie o. Strona do wymieniania swoich skinów ok. Chcecie, to se wejdźcie. Po prostu. Link w opisie. A więc powiem w ten sposób. To jest niesmaczne, co robi Mouz w tym momencie. Ponieważ co się dzieje? Na rynku dzieje się tak. Na Sztokholmie tym bardziej ogólnie. Na przykład na Goldach. Zobaczcie to. Pokażę wam. To jest naprawdę niesmaczne, co się dzieje. A na Buffie w sumie bardziej. Tak się zadziało. Tak samo papier ze Sztokholmu, który leci do... Jeszcze nie do księżyca, ale wysoko. Tak samo folia. Tak to wygląda. A Mouz? Najprawdopodobniej, będę tak uważał, w sensie nie zmienię swojego zdania. Nieważne, czego oni na tego Twittera nie dodadzą. Czy dodadzą swoje stare logo, czy dodadzą tutaj cały czas postują jakieś kurwa dziwne rzeczy. Oni non-stop postują coś coraz dziwniejszego, kurwa, na tym profilu. Tu jest, z tego co wiem, to tu w pewnym momencie chyba było ich logo w ogóle na tym filmiku. Tam na tym banerze, chociaż ja się szczerze mówiąc doszukać go nie mogę. Nie mam pojęcia. Ale postują cały czas coś takiego i ja powiem w ogóle jakby co się kurwa dzieje na tym profilu? O chuj z nim chodzi? Po co wprowadzać taki zamęt na rynek? To jest już druga taka akcja Mouz. Już kiedyś ustawiali swoje stare logo na Twittera. I to ogólnie nic nie zmieniało potem. I tak było nowe. Nie wierzę w zmianę loga Mouz. Nie ma takiej możliwości. Ale na wszelki wypadek 1000 glitterów mam. No bo zawsze spoko mieć. Czemu se nie mieć, jak se można mieć, niby. To przecież i tak nic nie kosztuje. No i jeszcze raz pozdrawiam Kebusa, bo ze swoimi słowami kurwa wstrzelił się idealnie.
No nic no. To powiem jeszcze raz. Nie ma według mnie możliwości takiej. No jak zobaczę, że zmienili logo, wtedy uwierzę. Ale nie ma możliwości. Za duży impact na cenę kapsuł, za duża sprzedawalność. Jeżeli Mouz rzeczywiście zmienia logo, to w takim razie ogólnie rzecz biorąc oni... Są dwie opcje wtedy. Albo Mouz mówi: rozpierdalamy rynek, leci kurwa do księżyca, startujemy z rakietą kurwa i wypierdalamy to na orbitę, na której jeszcze ten rynek nigdy nie był. Bo na przykład wiedzą plus minus jakie jest podejście Valve i mówią: my idziemy razem z tym, idziemy w nowe naklejki, idziemy w ogólnie nowe systemy. I to by było jedno podejście takie, albo to realne podejście, czyli robimy se jaja po to, żeby jeszcze na chwilę podbić tę wartość tych naklejek, robimy se jaja po to, żeby na chwilę pobejtować i tak wrzucamy stare to logo, które tutaj widzicie, zgarniamy na nim kupę siana i elo, nie? Także w ten sposób ja bym ogólnie to widział. Ale czas pokaże, mówię. Nie szkodzi się zaopatrzyć, jeżeli ktoś jakby taką opinię gdzieś tam szerzy, a też sądzę, że na przykład wejście sobie w papiery po 19 groszy, jakby powiedzmy sobie szczerze, że nawet dla względnych poziomów z Paryża nie powinno być jakieś straszne, nie? No, to na tyle.